Jest 1 grudnia 2023 roku. Ja jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsze skrótowo. Zapraszam. Prezydent Andrzej Duda powołał nowy rząd z Mateuszem Morawieckim na czele. Ośmiu ministrów i dziesięć ministr. Premier ma 14 dni na wygłoszenie ekspozy i otrzymanie wotum zaufania od Izby. Premier zamierza wygłosić je 11 grudnia. Sejm zdecydował, że 24 grudnia będzie niedzielą bez handlu. Z tego też powodu handlowymi niedzielami zostały 10 i 17 grudnia. Senat przegłosował nowelizację regulaminu. Na jej skutek liczba komisji została zwiększona z 16 do 20. Izba niższa odwołała członków Państwowej Komisji do spraw badania rosyjskich wpływów. Każdego z członków komisji, począwszy od przewodniczącego Sławomira Cęskiewicza, Sejm odwoływał osobno. Tego samego dnia komisja przekazała częściowy raport prac. Przeciwwskazania do pełnienia funkcji dostali Donald Tusk, Jacek Cichocki, Bogdan Klich, Tomasz Siemoniak i Bartłomiej Sienkiewicz. Większością głosów Sejm przegłosował nowelizację ustawy. Oświadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych, która wprowadza refundowanie metody in vitro. Projekt będzie rozpatrywany przez Senat. To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Spokojnej nocy życzę.